Nom, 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 nom. Dzień dobry wszystkim. Dzisiejszy odcinek Ogarnij Się jest bardzo specjalny, bo jest drugim odcinkiem po tym pierwszym, więc piję sobie wodę. Zaraz wezmę wodę, to pokażę wam, jak se piję. Jest woda, więc piję sobie wodę. Marka jest nieistotna, nie? Bierę, otwieram, yy, przechylam. Odbywa się picie, kończę, zakręcam. Albo nie zakręcam, myślę, o, pił, piłbym jeszcze. Piję jeszcze. Nom, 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 nom. O, zaskoczenie, już mi się nie chce pić. I to jest wszystko, co jest potrzebne. Nic nie potrzeba więcej. Więc moje pytanie jest następujące. Dlaczego kupujemy ten kolorowy, cukrowy szajs z półek z cukrem? Coca-Cola, Pepsi, Sprite, kolorowy winogrono, e, czy cytryna. Jak bardzo picie musi być dla ciebie dobrą zabawą, żebyś nie zdechł z pragnienia? Woda? Woda? Co za nieciekawe doświadczenie. Życie jest zbyt krótkie, żeby nie mieć wrzodów. Bo co ja będę pisał na blogu? Ale o, nadszedł ratunek. O, dzięki, bo mogę... Kubuś water, prawie woda. sto procent kurwa not water. Mokry syrop glukozowy w sztyfcie. Kubuś i dobra mama wiedzą, jak zabić swoje dziecko tak, żeby się nikt nie skapnął. Ja kocham cukier. Uwielbiam wpierdalać cukier. Tylko wolałbym, żebym nigdy nie dowiedział się, że on istnieje. A wiecie, co to jest taka rzecz, co się nazywa bubble tea? Jak jesteście ze wsi, możecie nie wiedzieć, ale to nic nie szkodzi. Nie powinniście się wstydzić, że jesteście ze wsi, bo jest dużo ludzi w mieście, którzy w ogóle płaciliby, żeby mogli spać z krowami. Więc bubble tea, tłumacząc, to jest, masz taką słomkę wbitą i tam masz po prostu yy, cukrowe picie, a w środku masz jeszcze kuleczki cukrowe, więc możesz wpierdalać, kiedy pijesz. W końcu, kurwa, było tak blisko, żebym umarł z głodu albo pragnienia, bo nie mogłem dotąd siorbać cukier i wpierdalać cukier jednocześnie. Więc a, alarm, ee, lekcja na dziś. Taką mam koszulkę z orłem. To nie jest lekcja. Lekcja na dziś. Cukier jest yy, kurwa wszędzie i to nie jest walka, która się jeszcze toczy. To jest walka, którą już przegraliśmy, my jako ludzkość. I teraz ewentualnie wychodzą jakieś takie małe pionki, które mówią, a ja będę walczył i zaraz są tłamszone jednym cukrowym palcem. Więc wszystko, co możemy zrobić, to jest splunąć czasem w twarz temu overlordowi i powiedzieć: w dupę sobie wsadź te żelki dzisiaj, a jutro przynieś mi żelki, bo ja nie dam rady dwa dni. Ogarnij się. Eee.